Cześć, nazywam się Martin Gaming, jestem początkującym na ety. I przepraszam za jakość, bo jestem nowy na tym i bardzo, bardzo bym się ucieszył, jakbyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję. No i dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars, <clears throat> więc wchodzimy na Brawl Stars. Mam na razie dopiero 1104 pucharki, chyba jak dobrze pamiętam. Będę dzisiaj grał z fajnym gościem. Tylko muszę go zaprosić i będziemy dzisiaj grać na Duo Showdown. Na wszystkim tutaj w ogóle. Ja mam w ogóle zadymiarzy 12 takich na 1036 pucharków dropnąłem Faranka. Bardzo się z tego ucieszyłem. A, i możecie... I on ma też bardzo fajne konto, bo on ma 24 postacie. Ma wszystkie oprócz legend. No to zaczynajmy. Jeszcze chwilę poczekamy. O, i gramy. Bardzo się z tego cieszę tak grać. O, jakbyście chcieli, to możecie napisać w komentarzu, czy byście chcieli, żebym robił jakieś openingi, czy coś tam. Czy w takim stylu, nie wiem. Jestem dopiero początkującym, jak mówiłem. Pierwszy raz tam gram w Brawl... Nie w Brawl Stars, tylko pierwszy raz nagrywam na YouTube'a. Na początku się bałem nagrywać. Za 3 sekundy się odrodzi. Oj, się odradza. Przepraszam, bo też mi internet trochę laguje. Podjadę sobie ultem, szybciej będzie. Zbiorę cuba. Z tą osobą, którą dzisiaj gram, ona ma 7400 pucharków. No, on mi pomaga grać tam, ale spokojnie, jakoś daje radę. Jak mówiłem, jestem tam początkującym. O nie, co ja zrobiłem? Źle podjechałem. -2. Ale jakoś nadrobimy.
Dobra, teraz se pogramy na... Nie na złomie, tylko <laughs> na nagrodzie. Na nagrodzie jest mapa dobra czy zła? Colt by był dobry nawet. To zagramy na nagrodzie. O nie, nie w to weszłem. Miałem zadymiarzy wejść. Colt. Wybierzem. I gramy. No ale bym bardzo się ucieszył, jakbyście zasubskrybowali ten kanał, dali łapkę w górę. No jak mówiłem, pierwszy raz tam nigdy nie nagrywałem, nie wiem jak to jest. Na początku bałem się, ale... O nie, Penny. Też mam Penny, ale Colt chyba też jest dobry na tą mapę. Nie wiem. Może da radę grać. Tylko Piper i ta Penny dziwna jest. Nie lubię, jak Penny mnie zabija. O nie, przegrywamy. O nie. No jak widzicie, trochę mi nie idzie grać w Brawl Stars. Ja dopiero gram w Brawl Stars od 2 tygodni i paru dni. No. Jakbyśmy wygrali, to by był cud nad Wisłą. O nie, ult wlatuje. Dobrze, że mnie nie trafił. Tego Barleya trzeba podkosić. Barley tak dobrze jest. Jeszcze tą Penny. Tak, Penny dedniesz. Barley tu deda zaraz. No dobra, ja też dedłem. Ten Barley jakoś przeżył. What? Co się dzieje? O właśnie, ten kozak, no to jest ta osoba, z którą gram. O, ulta mam. O nie, Penny mi zaraz może trafić. Się podleczę w krzaczkach. Dobra, uciekamy. I zaraz na tą Penny. O, i potem będziemy grać w boss fighta. Właśnie boss fighta i na nagrodzie bardzo lubię grać. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię grać. Byłem tak na... No i przegraliśmy znowu. I odcinki będą wlatywać o 16:30 i drugi odcinek o 18:30 też. Czyli dwa odcinki dziennie. No i będziemy grać w różne gry. Tam najczęściej chyba będziemy grali w Brawl Stars. Nie wiem, może trochę w Clash Royale pogram. Nie wiem, jeszcze jakieś różne gry pogramy.
No właśnie, on pisze. Mu odpiszemy. Ma. Dobra, no to zaczynamy. Nie, nie na nagrodzie, gramy na oblężeniu. Na oblężeniu zaraz, albo nie, na boss fighcie pogramy. Będzie nie wiadomo. No, ale przepraszam za jakość, bo zapewne będzie zła. Będę kupował, bo zbieram właśnie pieniądze na przykład na lepszy już komputer, bo teraz gram na telefonie. Komputer mam właśnie zepsuty, ale będę kupował nowy, bo teraz zbieram pieniądze. I będzie coraz lepiej, będę kupował mikrofon. Zbieram na mikrofon właśnie teraz. O nie, zginęłem. No, jak widać, no to trochę ciężko się gra. Ale jakbyście chcieli, to mogę robić te openingi. Zasubskrybować możecie mnie, bym się bardzo ucieszył. Łapkę w górę dać można. Też bym się bardzo ucieszył. Ale jak mówiłem, jestem pierwszym, początkującym. No to akurat pod tym odcinkiem możecie zostawić dwie łapki w górę. I może zrobimy z moim kolegą Q&A. Nie wiem. Jakbyście chcieli, no możecie wszystko pisać w komentarzach. Bo ja nie wiem tam co robić, no ale wiem, że będziemy grać w Brawl Stars. No, lubię grać w Brawla. Z tą osobą, którą gramy. Ona ma 7400 pucharków, jak mówiłem. Z tym kolegą, którym będę nagrywał Q&A. On ma 7000 więcej chyba pucharków od tej osoby, z którą gramy. Ale ma mniej postaci, ma 22 postacie. No właśnie. Ale jak byście chcieli, to piszcie.
I może jak wbijemy 200 subskrypcji, zrobimy konkurs na Paysafe Carda o wartości 50 zł. Może się wszystko zdarzyć. Tam nie wiem, co by tam chceć. Nie wiem, jakby to... Znowu zginę. No nie. Jest przerypane. Jeszcze 26% mu zostało. Jak tak, to pierwszy raz będę wygram z bossem. Bo zawsze przegrywałem z nim. O nie, dobra, jest dobrze. Jeszcze ja się musiałem odrodzić. Tyk. Dobra, ja muszę ten. Dun, dun, dun. Dobra. Muszę się odleczyć. 19%. Dun, dun, dun. Ale nawet trochę mam inny głos, bo jestem trochę przeziębiony. Ale to dam nagrywać. To się rada nagrywać. Ale jeszcze raz przepraszam za jakość. O nie, 5% mu zostało. To bardzo dobrze. O nie, gościu. Na tego małego wygraliśmy, jest. No to zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Jak widać, dwa razy przegraliśmy, raz wygraliśmy. O, skrzyneczkę będę otwierał. I będzie, o, nawet dwie skrzynki. Może coś dropnie. Nie. Franka do Jessie. I o, do Shelly w ogóle. I dwa bilety na wydarzenie. No nie, jeszcze mi brakuje jednej mocy, jednego punkta, żebym miał Shelly na siódmą moc. To jest dziwne. No jak widzicie, tak wygląda moje konto. Jak ktoś ma 800, już ma... Jak ktoś ma więcej niż 800 pucharków, to może dojść do klanu Sztumska Patola. Ma on 300 tysięcy pucharków. Tu prawie wszyscy stąd są moi koledzy. Z tą osobą, którą gram, to ona jest tutaj. O, tu. Tak. To jest jej konto. To jest jego konto. Jak mówiłem, brakuje mu tylko legend. O, pomyliłem się, ma 7510 pucharków. No dobra, no to pa, nazywam się, no to kończę. Marcin Gaming. Możecie zostawić tą łapkę w górę i subskrypcję, no to nara.